Witajcie! Gdzie cię dzisiaj, Nygusie, poniesie? Jesteśmy w Norymberdze w Jesie. Nieraz tutaj byliśmy u tego sprzedawcy. Dzięki za pozdrowionka, dzięki za komentarze, dzięki za łapeczki. Zobaczymy, co tutaj znajdziemy ciekawego. Tutaj, jak widać, stoi odpalony Touareg R-Line Exclusive Edition. 3 litry w dieslu, 260 koni, 178 przejechane, 32 900, rok 17. Skoro stoi tutaj odpalony, trzeba sobie rzucić okiem na tego sprzęta. Zajrzyjmy przy okazji do środka, jak to wygląda. Skóra, automat, wstawki drewniane. W środku czysty i zadbany. Zobaczymy sobie z tyłu, ile jest miejsca. Auto jest potężne, tanie nie jest. Dodatkowo wchodzi jeszcze akcyza, ponieważ auto ma powyżej 2 litrów, także prawie 20% od wartości samochodu. Tanio raczej nie będzie przy cenach euro, 5 zł prawie. Tutaj wygląda na to, jakby klapa była poszpachlowana. Normalnie są jakieś wżery. Sezamie, otwórz się. Wcale ten bagażnik nie jest jakiś potężny. Myślałem, że w tym samochodzie przy tych gabarytach będzie jakaś potęga. Nic nadzwyczajnego tutaj. Domykanie działa. Dobra, lecimy dalej. Nygus, nie ściemniaj. Nie wiem, jak długo tutaj będzie sprzątał te samochody. Sprężonym powietrzem tutaj wali. Słuchajcie, strasznie zakłóca. Muszę się dobrze skoncentrować, żeby tutaj nie narozrabiać. Audi Q7, 3 litry benzyna, 330 koni. Cena wywoławcza 17 tysięcy, rok 10, 260 przejechane, Quattro S-Line i kilka innych bajerów na pokładzie. Nareszcie w benzynce. Środek na półskórach. Widzę alkantarę, gdzieniegdzie jakieś niewielkie zagniecenia czy zarysowania można tutaj na samochodzie znaleźć. Tutaj, jak widać, z tyłu też jest lekka obciereczka. Wali akurat tutaj sprężonym powietrzem. Toyota 15, rok 16, diesel 1.6, 111 koni, 83 przejechane. Edition S nawigacja.
Podejrzewam, że w środku nic nie widać. Światło słoneczne się odbija w szybach. Tutaj zauważyłem lekką przyciereczkę. Zobaczmy, co jeszcze tutaj mają ciekawego. Tutaj, jak widać, starszy Touareg stoi. Jeżeli coś namieszam, musicie zrozumieć, słyszycie, jak tam hałasuje. A jak wiecie, wszystkie nagrania u mnie są w całości. Zobaczmy sobie, co to jest za sprzęcior, czy benzynka, czy dieselek. Skrzynia manualna, skóra w środku. Cena wywoławcza 15 400. Rok 10, diesel 3 litry, 160 przejechane, 240 koni. Tutaj mamy mecha ML-a. Nie wiem, czy jest w napędzie na 4 buty, ale wydaje mi się, że każdy ML ma 4MATIC napęd. Może się mylę. Tutaj nic nie napisał o tym. Cena wywoławcza 23 tysiące. Rok 13, diesel, automat 3 litry, 260 koni, 227 przejechane, AMG pakiet, LED, skóra, nawigacja i kilka innych bajerów. Zaokrąglam te ceny, żeby nie było, że 22 900 Nygus, a ty mówisz 23 tysiące przykładowo. Nie chce mi się tych końcówek tutaj czytać. 450, 900 itp. Zresztą kartki wam pokazuję, więc każdy widzi, ile co kosztuje. Myślałem, że to jest Dodge, a to jest Fiacior. Praktycznie to samo. 15 tysięcy euro, rok 12, diesel, automat 2 litry, 170 koni, 98 przejechane w napędzie na 4, siedmioosobowy, skóra, nawigacja. Dosyć ładny kolorek. Tak wiem, zaraz ktoś napisze, że Dodge to nie jest wcale to samo. W sumie różni się silnikami, ponieważ do Dodge'a kładli volkswagenowskie silniki 2 litry TDI, a tutaj są silniki Fiata Alfa w Fiaciku. Mamy Q3 w Quattro. Za chwilę zobaczymy, benzynka czy diesel. Ktoś mnie pytał w komentarzach, Nygus, ładną Q3. Skrzynia automatyczna, cena wywoławcza 36 900, rok 21, automat 2 litry, benzyna 240 koni, 12 500 przejechane.
Quattro, dach panoramiczny, praktycznie nówka sztuka. Auto ma w tej chwili rok. Tutaj ma Fiaciora za 14 tysięcy, więc go zostawmy w spokoju. Tutaj, jak widać, jest Fiat Scudo. O busy też pytacie. Nagrywam teraz pod słońce. 5500, rok 11, diesel 2 litry, 120 koni, 350 przejechane. Dziewięcioosobowy z pierwszej ręki. Jak się to prezentuje? Nie wygląda najgorzej. Gdzieniegdzie jakieś takie lekkie, tutaj widzę na progach ktoś zaprawki porobił, troszeczkę przygnieciony, ale auto ma 350 tysięcy na blacie, więc nie ma co się dziwić. Te busy już Wam kiedyś pokazywałem, więc może zróbmy sobie tą część. Jak widać, brakuje tutaj samochodów na sprzedaż. Zobaczcie, jakie porobili odstępy pomiędzy samochodami. Ale najpierw fajurka, reszta w kolejnym odcinku. Łapeczki, komentarze, widzimy się za chwilkę.